Jest to wydarzenie, które w naszej szkole przez trzy lata zanikło. Po trzech latach wracamy do tego. No i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Uczcimy y, Święto Niepodległości poprzez to, iż y, młodzież pokona trasy biegowe tutaj przy naszej szkole. Jeżeli chodzi o organizację naszego biegu, bardzo dużą rolę również odgry-, odegrał Urząd Miejski w Barwicach.
Tak jak tutaj powiedziała pani Anna Kierin, spotykamy się dzisiaj, aby po raz osiemnasty uświęcić naszą, odzyskanie naszej niepodległości.
Ilość startujących jest spora. Średnio w poprzednich edycjach startowało ponad dwieście osób i myślę, myślimy, że w tym roku też dwieście uczniów będzie brało udział w tych biegach, bo poza szkołą podstawową w Barwicach startuje też ościenna szkoła z terenu gminy Barwice, ze Starego Chwalimia. Także rywalizacja będzie od najmłodszych, od zerówki do klas ósmych. Także będzie, będzie się działo, będzie tych biegów sporo i startujących też będzie sporo.
Osiemnaste biegi z okazji Święta Niepodległości pod patronatem pana burmistrza Barwic uważam za otwarte.
Na jakich dystansach biegniemy?
Od stu pięćdziesięciu metrów do czterystu.
Czy trasa jest w jakiś sposób specyficzna, trudna? Jakby pani ją oceniła?
Wydaje mi się, że jest łatwa, ale zobaczymy po zawodach, jak to ocenią dzieci.
Ma pani swoich faworytów?
Tak, liczę na dzieci z zerówki. <laughs>
Od najmłodszych lat staramy się to robić, nie leniuchujemy, przygotowujemy dzieci rocznikami do startów, żeby mogły uczestniczyć w różnego rodzaju zawodach. Ja muszę się przyznać, że dzisiaj, e, pobiegnę z zerówkowiczką, ze swoją wnuczką. Obiecałam.
Najważniejsze jest, żeby startujący, czyli dzieci, uczniowie byli z, z tych swoich biegów zadowoleni, żeby te medale na, na szyjach zawisły, żeby otrzymały dyplomy, żeby mogły się później w, w rodzinach swoich pochwalić swoją zdobyczą. A komu się nie uda, sam udział już to będzie takie symboliczne uwieńczenie i świętowanie odzyskania niepodległości przez nasz kraj.
Rozumiem, że w przyszłych latach impreza będzie kontynuowana.
Tak, jak najbardziej, oczywiście, bo y, potrzeba jest, szczególnie potrzeba jest teraz, kiedy młodzież y, przez y, no, blisko trzy lata nie uczestniczyła w takich imprezach. Mamy dowód na to, że tak jak kolega powiedział, że jest bardzo dużo chętnych startujących. Także myślę, że y, nie tylko ta impreza y, będzie cykliczną, pozostanie nadal, ale również te, które do tej pory robiliśmy w szkole. Wracamy do y, zawodów szkolnych.